Kim była święta Barbara? No była według legendy hagiograficznej świętą męczennicą z czasów Dioklecjana. Ehm, a tak w ogóle to jej nie było, bo święta Barbara <laughs> najprawdopodobniej nie istniała jako osoba e, fizycznie, tylko jej legenda, jej legenda powstała na potrzeby pokazywania czy pokazania, w jaki sposób osoby spoza Grecji, czyli barbaroi, mogą nawrócić się na chrześcijaństwo. A skąd się wziął kult? Legenda o świętej Barbarze była tak silna, tak nośna, powiedziałabym taka ważna dla wierzących, bo święta Barbara z racji tego, że została ścięta mieczem przez swojego ojca, a wcześniej, kiedy była uwięziona, przystąpił do niej anioł z wiatykiem, czyli z Najświętszym Sakramentem, to święta Barbara właśnie stała się patronką tych osób, które mają nadzieję umrzeć dobrą chrześcijańską śmiercią, na którą można się przygotować. I stąd jej rosnąca popularność zarówno w średniowieczu, jak i w... No, no generalnie można powiedzieć, że w zasadzie do, do dzisiaj, no bo przecież nawet jak już kopalnie się zamykają, a, a młodzi górnicy dalej sobie świętą Barbarę tatuują. Musimy podkreślić, że patronów górnictwa było i jest wielu. Przy czym to są z reguły właśnie tacy święci, którzy patronowali wcześniej niebezpiecznej pracy, jakiemuś niebezpieczeństwu. Tak na przykład święta Anna również była patronką tej chrześcijańskiej dobrej śmierci. I jak to się stało, że akurat tu na Górnym Śląsku Barbara tak bardzo związała się z górnictwem i przez tych górników została wybrana, szczerze mówiąc nie wiem. Bo nie ma tutaj żadnych jakichś takich wyrażonych expressis verbis, świadectw deklaracji historycznych, nie wiem jeszcze czego, petycji. Nie ma po prostu. Jest tylko legenda, którą mówił Wawrzyniec Hajda, ten niewidomy tak zwany Homer z Piekar, który mówił przecież o tym, że to święta Barbara, która widziała, jak ci górnicy ciężko pracują i są zagrożeni śmiercią, że ona sama poszła do Pana Boga i poprosiła go o to, czy może zostać ich patronką. Więc może umówmy się, że jest <laughs> tak, natomiast, e, natomiast rzeczywiście e, górnicy na Górnym Śląsku związali się bardzo silnie ze swoją patronką.
Może zaczniemy od tego, że Barbórka to jest po prostu śląskie zdrobnienie imienia Barbara. Więc to też pokazuje, jaki, jaki górnicy mają stosunek do tej świętej Barbary, choć na początku, powiedzmy tak jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku, to do, do terminu Barbórka podchodzili dosyć niechętnie i to jest, to jest też ciekawa taka zmiana kulturowa. Natomiast jeżeli mówimy w tej chwili o dziedzictwie kulturowym, jakim jest Barbórka, to rzeczywiście trzeba powiedzieć, że dziedzictwo potrzebuje pewnych śladów, symboli, pewnych znaków, obiektów, wokół którego jest łatwiej wtedy tą niematerialność pielęgnować, praktykować, prawda? No i tutaj mówimy zarówno o tych wizerunkach świętej Barbary, które znajdowały się we wszystkich kopalniach na Górnym Śląsku, ale uwaga, nie pod ziemią, tylko w cechowniach. No i mówimy o tej takiej pobożności rodzinnej, no bo przecież naprawdę większość górników miała w domu wyobrażenia, czy figurki, czy oleodruki z wizerunkiem świętej Barbary. No a teraz mamy kolejną zmianę kulturową i e, górnicy, tak jak już wspomniałam, e, tacy w wieku lat trzydziestu czterdziestu wykonują sobie tatuaże z wizerunkiem świętej Barbary właśnie po to, żeby ona była blisko nich. Jeżeli chodzi o rejestr krajowy, to znaczy Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego, Barbórka górników węgla kamiennego na Górnym Śląsku, w Wałbrzychu, e, tradycje kulturowe orkie- górniczych orkiestr dętych, które też wiążą się przecież z Barbórką, tradycje związane z kultem świętej Barbary u górników rud w Tarnowskich Górach, a także świętowanie górników soli Bochni i Wieliczce już są w tej chwili, e, znajdują się na tym polskim rejestrze zwanym listą krajową. Natomiast w marcu tego roku, dwudziestego szóstego marca konkretnie, Polska wysłała przygotowany wniosek z pełną dokumentacją o wpisanie Barbórki i tradycji górniczych na listę reprezentatywną niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości prowadzoną przez UNESCO w oparciu o konwencję w sprawie ochrony niematerialnego dziedzictwa kulturowego z dwa tysiące trzeciego roku. To są takie długie nazwy, tu w skrócie, w skrócie wszyscy operują nazwą lista UNESCO, a więc niech tak będzie skrótowo. Natomiast, proszę Państwa, co zostało ujęte w tym wniosku? Dziedzictwo kulturowe związane ze świętowaniem Barbórki i pielęgnowaniem górniczych tradycji w Polsce, w Austrii i w Luksemburgu, bo te dwa kraje, które zaprosiliśmy, zechciały, zechciały nam towarzyszyć w tym przedsięwzięciu. I chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, bo my tutaj mówimy o świętowaniu Barbórki, o wpisaniu Barbórki na listę reprezentatywną w kontekście, kiedy no, my wiemy, że kres górnictwa, przede wszystkim węglowego, zbliża się nieuchronnie.
E, natomiast ogromną wartością dziedzictwa jest to, że ono się zmienia wraz z tymi, którzy to dziedzictwo pielęgnują, którzy uznają je za część swojej tożsamości, tego kim są, kim chcą być. I spoglądamy tutaj na te grupy, które, grupy z Austrii przede wszystkim e, i też z Luksemburga. Oni świętują Barbórkę, tak jak my, chociaż tam już kopalń nie ma w ogóle. No może jeszcze szczątkowo w Styrii, bo jeszcze jakiś tam grafit się wydobywa. Natomiast tam nie ma kopalń, one są już zamknięte, tam są muzea, instytucje kultury, tak jak, tak jak kopalnia Guido czy, czy inne, czy inne kopalnie, prawda, u nas. Ale do tego, o tym świętowaniu pamiętają wszyscy ci, którzy mieszkają w tych miejscach, w których to górnictwo kształtowało kulturę, przestrzeń.